Jak na złość nagranie mi się przerwało.
Jakieś miał miliony.
No.
Ale ogólnie to nie nagrywa cringe'owego kontentu. On może nagrywa challenge, jeden kolor, w jednym kolorze przez cały dzień, co nie?
Dobra. Dobra.
Ale to nie jest aż tak cringe'owe jak... Te, testuję, te, te, testuję wodę z lodowca versus wodę z toalety.
To nie jest szkodliwe. Ale
Woda z lodowca to mm, lodowiec to jakby lód, więc jakby można sobie poczekać na zimę, zerwać sopel lodu i rozpuścić jako wodę i masz.
zacznijmy od tego, że to już nie jest szkodliwe, bo dla, dla nikogo to nie jest szkodliwe, bo kamerzysta, ten
Dla dzieci.
A, zaraz.
prank na przykład, nie wiem czy widziałeś z tym, co on się powiesił.
Powiedzenie się. Tak, widziałem.
Ja, ja walę po prostu.
Ja to widziałem.
E, widziałem.
To. Ej, no wiesz, że Kruszwil po rozstaniu...
To ja powiem tyle.
Po końcu z kamerzystą już nie miał cringe'owego kontentu, a, a kamerzysta był jeszcze bardziej cringe'owy, bo dał sobie tą ekipę tego Żeniastego, tą jego dziewczynę, co nie?
Dobra. To ja powiem tyle.
I bo, i bo...
To ja powiem tyle teraz. Um, propos tego filmu, co kamerzysta się niby powiesił. E, mój ojciec e, nie żyje od prawie piętnastu lat, czyli miałem rok, e, bo właśnie się powiesił.
Bo się powiesił.
I
A, a, a mi się powiesił wujek, a mój, a mój wujek miał problem z
E, nie chcę teraz się do tego przyczepiać, co ty mówisz, ale mm, nie lepiej było to zachować dla siebie i dla tych osób, które to wiedzą.
narkotykami, że te problemy z narkotykami się powiesił.
widzisz? I ty chcesz bronić kogoś takiego w tym momencie.
Kto, kto prankuje,
Kto,
Nie powiedziałem, że chcę go bronić.
kto prankuje,
kto chce zrobić dosłownie takie rzeczy, bo mi odebrał mowę, gdy ja
robi pranka, bo... A najlepszym
Ale chociaż on to zrobił nie na obcych ludziach, tylko jakby na swoich znajomych.
zrobiłem ten film.
argumentem, że, że nic nie zrobił, jest to, że ja to, to było tylko aktorstwo. A, a wiesz, jak to zaraz skomentował? Pewnie, pewnie, pewnie byli, pewnie byli, pewnie, pewnie byli aktorzy, którzy też mieli propozycję nagrania po, i, a, a, się nie zgo, a się nie zgodzili, bo wiedzieli, że to zepsuje im reputację.
Aktorstwo. Ej, to ja wyjdę z... A nie, bo teoretycznie jak nagrywasz po, to, to jest tylko aktorstwo, więc to nie jest nic szkodliwego. Ani dla ciebie,
Akurat to nie jest y, szkodliwe akto- aktorstwo.
ani dla nikogo, dobra.
Dla, ani dla dzieci pięciu lat, którzy...
Więc kroko...
którzy...
Więc krokołak i e, z, zapraszam cię do nagrania nasze z nami po, na stronę po hub e,
Albo re...
No na pewno, na pewno.
Tup.
Red
Wystarczy, że wy jesteście już parą, co już to chyba powiedzieliście.
Tube. Zapraszamy cię, nagrasz... E,
Albo X L.
Znaczy, wy powiedzieliście, że ja niby kamerzystę kocham, ale tak nie jest, bo ja go nawet nie znam, ale jak wy tak już mówicie, no to ja was, ja do was nic nie mam i do was, i do waszego związku.
przestań, bo z, za bardzo się chwalisz znajomością tych wszystkich stron.
<laughs> Jest tylko trzy. A dziecko siedmioletnie zaś dziesięć. Żałuję.
Świetnie, lecimy dalej.
E, może też do Kruszwila, ale Kruszwil to się, to było ustawiane.
No właśnie, ustawił.
Ła! Ej, On odkrył Amerykę, Kruszwil był
Nie, nie odkryłem Ameryki, ale... W sumie po co mi nawet wylatywać do Ameryki? Polska to Polska, w Polsce też jest dobrze.
ustawiany!
A te, a jest, a, a nie pokażmy nowy kontent Kruszwila.
O ja walę!
Nowy kontent Kruszwila już nie jest szkodliwy. Nowego, oby te, no dobra, ten odcinek, o, bardziej,
Ja walę, Kruszwil był ustawiany! Ty sobie wyobrażasz?
bardziej kamerzysta mu ustawił w ogóle życie, ale
Kruszwil był ustawiany! Człowieku, ty odkryłeś przede mną świat jakiś!
to, że on zrobił z
Świata nie odkryłem.
dziewicami, to, to też było ustawiane?
Nie wierzę! Nie wierzę!
Żółta właśnie.
Zniszczyłeś mi marzenia. Dzieciństwo. Dobra,
No na pewno.
lecimy dalej.
U nich wtedy, no.
A to, że brał narkotyki też było ustawiane?
Może, może mąkę ćpał.
Cicho, dokończmy to.
Może, musiałem.
No, no to co, co mogę dalej na, no powiedzieć?
No, no, no.
Yy,
Na argumenty.
yy, kurde, zawiechy mam.
J D, J D, J D, argumenty, J D, J D.
I co do tych, co wy mówicie, że żarty.
No.
No to są żarty.
Znaczy, na którym kanale?
Człowieku, to jest ironia. Za- posłuchajmy, co on chce powiedzieć o tym. Ale zgaduję, że on się będzie czepiać, że takich żartów się nie robi, to jest szkodliwe, to jest...
A kamerzysta, a wieża się, wieża się.
A kamerzysta nie jest szkodliwy.
Ach, to fajny żart, fajny żart, to fajny żart.
Ta, to nie jest szkodliwe. To nie jest szkodliwe, to jest fajny żart.
To fajny żart. Albo, albo, albo żart y, dre, bije dredziastego przed dwadzieścia cztery godziny.
A nazywanie... Dobra.
Fajny żart.
A tego nie widziałem akurat.
Nie, nie, nie było, ale, ale, pewnie, ale, ale myślę, że mieli taki odcinek w planach.
Dobra, lecimy dalej.
Żarty, nie żarty. Warto brać nieraz na poważnie wszystko.
Warto brać nieraz wszystko na poważnie.
Dokładnie.
Ej, nie no.
No dobra, żart, żart kamerzysty, że cię powiesił, jakbym brał na poważnie, to
Ja ci nie ży...
To byś był szczęśliwy.
bym po prostu chyba miał tą psychikę.
Ja ci powiem tyle. Człowieku, ty, ja ci nie wróżę.
Kogo rysuję? Mnie! Rysuj mnie, Grzesiek!
<laughs> Ja, cicho, ja ci nie wróżę świetlanej przyszłości w internecie, jeśli ty chcesz wszystko brać na poważnie.
Maluj! Je, Jeszek będzie...
Bo jak wbijesz, nie wiem, te pięćdziesiąt subskrypcji już, jak będziesz większym youtuberem, będziecie znać ludzie, których ty nie znasz, to ja ci nie, to ja ci mówię, że ty szybko z tego YouTube'a odejdziesz, jak ty będziesz wszystko brać na
Będziesz miał hejt, będziesz miał hejt.
Mm. Pożyjemy, zobaczymy.
poważnie.
Na, ty nasze żarty bierz na poważnie na dworze.
Ja ci mówię, że twoje branie żartów na poważnie to nie jest...
Przecież jak ja bym brał twoje, ty mi...
A jak ktoś ciebie... By... Czasami na niepoważnie powinno się mówić, jak ktoś mówi na serio. A ty bierzesz na poważnie, jak ktoś mówi na żarty. Więc ja ci powiem tak, na YouTubie to ty raczej za długo się nie
Ale nie, a...
Genów nie oszukasz.
utrzymasz.
A nie, ty nawet, ty, ten nawet nie, nieraz mówi, że jak skończę piętnaście, skończyłem piętnaście lat, to czyli, że mam szesnaście.
Tak.
No.
To jest jego argument, to jest jego logika.
Tak, jak mówię do niego, ja skończę niedługo piętnaście lat i on do mnie, to będziesz mieć szesnaście lat?
<laughs> Teleport w czasie.
<laughs> Dobra, lecimy dalej.
Omnitrix.
Na czym y, można dobrze wyjść i niedobrze, więc
Znaczy można dobrze być niedobrze. Ej, a, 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 ej, czemu tak?
Można wyjść, no... Wydaje mi się, że nie można...
Ej, to ruletka, to ruletka. Wyjdzie dobrze, czy nie wyjdzie dobrze?
Wydaje mi się, że
Ale ruletka rosyjska? Hmm. Zapraszam, to nagramy w trójkę cały odcinek, gramy w rosyjską ruletkę dwadzieścia cztery godziny.
nie można wyjść dobrze na tym, że się bierze wszystko na poważnie.
I że się ogląda kanał kamerzysty.
Na tym też nie wyjdzie dobrze. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, kamerzysta może na nas odpowie.
Zostało nam dwadzieścia osiem sekund.
A my
Ale w sumie fajnie by było, jakby kamerzysta... Yy, kto tam jeszcze był? Yy, Eleven odpowiedzieliby na to.
będziemy, a to będzie, a odcinek, a to odcinek będzie trwał godzinę, bo on da takim tekstem, który będzie musi rozrozumieć, rozumieć.
Tak. Dobra, lecimy dalej.
y, ten, y, szkoła T V P,
Oj, dobry temat na jakby zakończenie odcinka, ale nie wiem.
On brał szkołę T V P na poważnie, nie wiem, czy ty o tym wiesz.
Naprawdę.
<laughs>
Nie, akurat tego programu nie brałem na poważnie.
Tak.
Co nie...
Szkoła T V P. Nie wracamy do szkoły T V P. Koniec dyskusji.
Ra, czternaście, piętnaście.
Bo im to nie wyszło. To był błąd, że...
Ale nie potem zrobili normalną szkołę T V P.
Błąd systemu.
Ale później. Ale to później była.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
y, szkoła, y, właśnie szkoła T V P.
T V PiS.
Dobry program do y, poniżania ludzi, tak?
Ja, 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 bo
Kto tam kiedy... Ej, kto kogo tam poniżał?
Oprócz
Mm. No, ee, po co wydawać około dwa miliony dolarów, znaczy dolarów złotych, na coś, co jakby się nie udało? I wiadomo było, że to się nie uda. Nie lepiej byłoby to przezna- przeznaczyć, nie wiem, na przykład na coś innego, na jakiś dobry rozwój kraju, ale nie przez taki rozwój, co oferowała szkoła, szkoła T V P. Mm. Czyli na przykład na rozbudowę czegoś. Albo przeznaczyć na jak... Kurde. Przeznaczyć na rozbudowę na przykład innych szkół, albo na respiratory, maski, wszystko, na jakiś sprzęt lekarski, a nie na takie coś. Od razu pewnie było wiadomo, że to się nie uda dla oglądających. Może nie dzieci, ale takich do, w naszym wieku.
tego, że ktoś określił dobrze, to ktoś mu powiedział źle. Ale to nie było powiedział, tylko to było I Q zero.
Ej, ktoś tam kogokolwiek poniżył?
Kiedy?
Nie, ty mi powiedz serio, jak odpowiadasz na to, kto kiedy tam kogo poniżył? Bo ja
Ja nie...
Dobra, mm, powiedzmy tak. Eee, Niektóre ym, osoby w naszym wieku za pomylenie ym, na przykład jakichś banalnych rzeczy biorą to jako poniżanie. Sami kiedyś, jak na dworzu byliśmy, sami powiedziałeś, że szkoła T V P poniża. Sam mi tak powiedziałeś, Zombing, Freddy też. I kilka osób, więc... Więc, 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 więc. Mówisz to, jakbyś tego nie mówił mi. A mi to też dobrze mówiłeś.
To oglądałem, ja oglądałem wszystkie.
Pamiętam. Naprawdę wszystko? <laughs>
Większość oglądałem. Ja nie pamiętam, żeby tam kogokolwiek, ktokolwiek poniżył.
Ja, ja widziałem kamerzystę tam
Albo na przykład znasz dobrze się na jakimś przedmiocie. Chciałbyś pracować przed kamerą taką, nie, nie na Teamsie albo gdzieś indziej, tylko normalnie przed kamerą. Jak, jakbyś się nawet stresował, zapominał. Jakby, jakby na przykład y, dzieciaki w naszym wieku, znaczy dzieciaki, osoby, y, by na przykład wiedziały wszystko, aby to tak z nudów oglądały, to by was na przykład, jakbyście na przykład na ulicy, a jakby im coś odbiło, to mogliby was wyśmiać. Na przykład y, pomyliliście się na przykład z taką banalną rzeczą.
wlazł odcinek i powiedział, ja teraz prowadzę lekcję.
<laughs> Poniżamy wszystkich.
Ty a ty jesteś taka.
Dobra.
Masz żreć gówno.
Dobra, zostało dwadzieścia sekund.
Przepraszam.
Tak płacą im tak jak kamerzysta.
Ja sobie myślę, że on...
Płacą im za poniżanie. Tyle tylko, że jest taka sytuacja, nikt tam nikogo nie poniżał, więc...
Oni tylko robili błędy matematyczne.
Oni robili błędy, bo nie mieli czasu się przygotować.
Błędy. E, mój pies y, zaczął wariować, ale to nie jest temat na teraz. E, oni mylili rzeczy, które jakby były łatwe, ale stres, a stres jak wiadomo nie pomaga i tak jak już mówiłem, takie osoby w naszym wieku mogły to odbierać e, właśnie tak e, jako poniżenie, można tak to nazwać. No i na przykład jakby spotkały te osoby, no ale taki przykład daję, nie mówię, że to było na serio. Mogły się śmiać z tych osób. Tak, wiem, też wiem, że to nie było dobrze mm, przygotowane, że nie mieli czasu. Tylko na przykład było wzięte tak jak y, pewna osoba na YouTubie mówiła, tak y, z ulicy tak y, podchodzą, mówisz ty, ty i ty na przykład będziecie pracować jako niby nauczyciele w naszej y, platformie, hehe, platformie, która niby będzie uczyła młode dzieci.
Co pewnie nadal robi, ale bardziej są te normalne lekcje.
Działali pod wielkim stresem, nikt ich tam specjalnie nie poniżał. To nie było, żeby ich poniżyć, to było...
Tam, tam, tam to była szkoła.
To była zwykła szkoła i o to
Tylko to,
Zwykła szkoła, dobra. Zwykła szkoła, no to pokażcie mi normalną tablicę, normalne dzieci, znaczy dzieci normalne, ale które są w tym pomieszczeniu, są w tym pokoju, sali i naprawdę odpowiadają, te, te nauczyciele, te nauczycielki odpowiadają do dzieci, a nie yy, zmyślają sobie, kiedy jakieś dziecko odpowiedziało. Czy dobrze i czy źle.
chodziło.
to jest jak, to jest jak nawet nasza pani od matematyki. To jest jak nasza pani od matematyki, e, pani Pawlek, pani Garnys.
Tylko że im to nie wyszło.
Ona nieraz się pomyliły
Hmm. Demotyzacja? Nie. Ban filmu, dzięki!
w obliczeniach i co, i co, ktoś ich wtedy poniżył?
Tak. To było poniżanie. Rząd im zapłacił, żeby się poniżyły, bo źle, źle coś powiedziały.
Sama, sama, pa, sama pani Pawlak się śmieje. Czemu mi nikt nie mówi, że ja błędy robię?
Hm. Dobra. To nie
Ale te nauczycielki, które wymieniłeś, na przykład odpowiadają w dobrym momencie i mówią dobrze czy nie. A w szkole T V P mówili głównie tak, dobrze, dobrze, okej, dobrze, tak. Coś, coś w tym stylu.
jest poniżenie, bo oni ich tam nie poniżyli. I to oni...
Poniżanie jest to jak kogoś w internecie, o, dokuczasz mu.
Jak to robisz specjalnie, bo jak zaprosisz kogoś, po prostu nie dasz im czasu się przygotować, to, to nie jest poniżanie, tylko po prostu nie...
A nie odcinek specjalnie był zrobiony, żeby kogoś poniżyć. Nie.
To ten film był specy... Film kamerzysty był specjalnie po to, żeby go poniżyć.
Czy, czy, ej, ej, a, a myślisz, jakbyś ty zjadł, nie wiem, odchody, odchody świni,
Gówno.
Ty myślisz, że ja bym coś takiego zjadł?
To by było...
to by, to by, nie wiem, było poni- to by nie było bardzo raniące?
Ej, nie, wydaje mi się, że gdybym ja do niego powiedział, ej, nagrajmy film, w którym cię poniżymy, dam ci trzysta złotych, to on by powiedział, dawaj najpierw trzysta złotych. I
No właśnie.
później by poszedł się poniżać.
Nie bym odszedł z tym.
I, i naprawdę, ej,
Ej, to jest smutne. Nie, tak bez żartów, to jest smutne już serio, jak...
słyszę swojego przyjaciela
Jak słyszysz od swojego przyjaciela, że można się poniżać za pieniądze.
za, za pieniądze. I do tego twój
Można, ale jak osoba, która na przykład idzie do kogoś, która wie, jakie zadania robi, no to jakby nie przyjęła, ale ten chłopiec, znaczy facet, mężczyzna jakby, można tak to powiedzieć, jakby nie wiedział, co go czeka tam. Ale takie osoby, które go jakby oglądają, i oglądają, jakby zapamiętują, co, jakie wyzwania on tam da- dawał, no to, no sorry, no kto by chciał, no nikt.
i to tylko przyjaciel, którego znasz, nie wiem.
Od prawie piętnastu lat, w sensie...
My się, bo, my, my się poznaliśmy, jak jeszcze z rodzicami wychodziliśmy na dwór.
Ja, ja się... Znamy się tak długo, że ja nie uznaję już datę jakiegoś poznania innego niż po prostu piętnastego września moje...
My się poznaliśmy... Odrodzenie.
Od przedszkola się znam z tobą, Zombing. Freddy, znam się z tobą jeszcze jakby przed przedszkolem, ale my jakby się nie znaliśmy, ale jakby się znaliśmy. Znaczy nasze babcie się znały.
Dzień moich urodzin. To jest dzień, który ja uznaję za
A znały się? Nie chcę mówić dlaczego, ale nie powiem tego, bo nie chcę mówić co, jak, nie powiem z jaką osobą. Znaczy już wiecie, ale znały, to jakby podkreślam to. I to jakby było smutne wydarzenie dla um, Frediego. Ja nie chcę mówić, co się stało, ale pewnie się domyślacie. I Freddy, nie, nie bierz tego, że ja ci teraz jakoś dokuczyć chciałem, ale tylko tak mówię.
piętnastego września dwa tysiące szóstego, data moich urodzin.
My się poznaliśmy w takim momencie.
I ja uważam, że to jest dzień, w którym ja ich poznałem.
My się poznaliśmy jak... My się poznaliśmy, my się poznawaliśmy tak, jak że wychodziliśmy, jak wychodziliśmy z rodzicami na dwór.
To my się wtedy poznaliśmy.
A my, a my już we wieku pięciu sześciu lat zacząłem już sam wychodzić na dwór, więc...
Dobra, lecimy dalej.
Eee, no, takie małe podobieństwo.
Eee, dźwig.
No.
A my jak on robi...
Takie małe podobieństwo, to nie jest podobieństwo.
A na przykład on robi y, e, y, jak on <laughs> jak on robi y, to ja
Dźwig? <laughs>
Eee, dzieci łapać? Hmm.
to chcę to zmienić na y, e, y, e, e, nie, y, e, y, y,
E, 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 dźwig?
Papryka?
kamerzysta, dobry, y, e, y, e.
Dźwig?
<laughs> Dobra, robimy remix.
<laughs> Dobra, zostało czternaście sekund.
Dobra, to...
Filmik. O, na odpowiedź. A i szkoła, i szkoła T V P tego nie ustawia. Te, nie ustawia tego. To i
Co ty powiesz? Szkoła T V P tego nie ustawia,
Szkoła T V B nie, y, szkoła T V P nie była ustawiona. Wszystko działo się na spontanie, nie było tego, nie było, nie było to ustawiane.
dlatego, bo to nie było do poniżenia. Oni nie chcieli ich poniżyć, tylko chcieli nau- po prostu nauczycieli wzięli, którzy nie do końca się dali im przygotować, nie dali im się przygotować, nie mieli
Po prostu nauczycieli wzięli z ulicy. Jeszcze jeżeli by... Chodź, nie, nie, nie mieli...
A skąd wiesz, że to byli nauczyciele, co? A może normalni ludzie?
materiałów za dużo i oni musieli nauczyć tak
Tak, bo to byli nauczyciele, pewnie jak to, to byli pewnie nauczyciele albo na emeryturze, albo tacy, którzy szukali, szukali pracy dopiero.
łatwej, e, łatwego do, dorobku szukali i oni tego nie zrobili.
Dorobku.
To chyba szkoła T V P to nie jest albo nie był dobry do, dochód z tego.
T V P nie zrobiło tego, żeby je poniżyć.
Według mnie. To... A, i to nie był łatwy.
Broń Boże.
Może T V P jest hejtowane, bo, bo bardzo pomaga PiSowi.
Model, model Polska.
T V PiS, T V PiS.
Ale, ale oni tego nie zrobili, żeby ten, żeby je poniżyć.
Po co nasz rząd, który, no dobra, nie popieram jego zachowań, ale, ale po co mieli
Ja też nie.
Ja też nie.
robić
Ale w sumie o poniżaniu nasz rząd jakby wie-, dla większości ludzi się y, może poniżać. I nie mają za to płacone. Czyli na to wychodzi, czyli, czyli z tego wychodzi to, że oni się poniżają, ale nikt im za to nie płaci.
Poś, o, pośmiewi, o śmianiu się z nauczycieli w momencie, w którym nie chodzi się do szkoły.
program, to, to jak, jak oni... Tak, i po, jeszcze osób, przecież oni chcą mieć wykształconych ludzi, bo przecież to im
No tak, ale są lekcje zdalne. A niektóre jakby nieogarnięte osoby z klasy mogą się śmiać z nauczycieli, na przykład którzy prowadzą, że nie umieją włączyć kamerki na przykład, albo rozjaśnić czegoś. Czy to jest normalne? No nie.
gospodarkę pozwoli rozwinąć.
No właśnie. Więc oni...
No
Aha, czyli szkoła T V P to jest rozwijanie gospodarki polskiej.
dobra, no już nasze pokolenie nie pomoże.
sześć sekund.
Nieraz na bieżąco, nieraz nie. Nawet nie wiem, czy do tego już nie usunęli. No, no to tyle.
Usunęli cały kanał! Usunęli cały kanał przez hejt! Usunęli cały kanał przez hejt! Oni nie usunęli jednego filmu. I weźmy, obejrzmy mój, nasz film i zobaczmy, kiedy my go, wierzcie.
Nie, dobra, bo to ma trzydzieści minut!
No, no godzinę będzie miał! Zobacz, chcę, to przyjść dwa dwie minuty, chcę tylko zobaczyć.
Nie, dobra. Jak kto... Nie, dobra, to zrobimy tak, jak jakiś z naszych widzów, że oglądał nasz film, e, widział coś takiego.
Bo mu nie ufam.
Napiszcie, se, napiszcie tutaj na czacie e, minutę i sekundę e, tamtego filmu, w którym my porównaliśmy go do kamerzysty w tamtym filmie, w którym porównaliśmy go i tak, on jest z, nie do końca zdrowy.
I sekundę. Ale to w tamtym filmie, ale to w tamtym filmie, a nie w tym. A nie w tym. Bo, bo teraz to się zachowa kamerzysta przy tej odpowiedzi. Dużo. On by dużo go oglądał.
Yy, ja czy kamerzysta? Kamerzysta jakby może być teraz, ale ja mam zdrową psychikę. Mam zdrową psychikę.
Tak mi się też wydaje. Dobra, ja wam...
Musiałem zobaczyć, że niego będziemy mieli te kłopoty. No dobra.
Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Freddy też wam dziękuję. Na razie, no i cześć.
No i cześć!
Ja też. I... Mm, nie wiem, ile jeszcze takich filmów powstanie, ile tabletek na gardło będę musiał wziąć, bo mnie powoli gardło zaczyna boleć, ale ból gardła to nie będzie jakby powód do robienia takich odpowiedzi. Mm. Eee, czekajcie pewnie na kolejne odpowiedzi z mojej strony, Freddiego i Zombinga. I zobacz, a, aha, oni już chyba zakończyli. Tak, oni zakończyli. No to my chyba też możemy się pożegnać. Cześć.